Hej, witajcie ludziska, tu znów przed wami Rennes i nagrywam już drugi odcinek z serii Surf Days MT2. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że nie robię konkurencji Arrowowi, który też zajmuje się nagrywaniem filmiku. Nie będę tutaj się wypowiadał, kto robi to lepiej czy gorzej. Ocenę pozostawiam wam. I tyle. Dziś w naszym odcinku zajmiemy się może wybonowaniem podstawowego ekwipunku, który pozwoli nam na efektywne osiągnięcie 60 levelu, tak. Więc zaczniemy może od razu, pobiegniemy sobie do... Gdzie tu możemy polecieć? Miasta. Polecimy sobie Gino M2. No w sumie nie wiem, czy dam radę. Sam nie wiem. Poczekajcie. Gdzie my możemy lecieć na tym levelu? Może sobie najpierw bijemy czarowane. To sobie pobiegniemy najpierw tutaj na jeszcze podstawowe mobki. Żeby wbić czarowane, potrzebujemy jeszcze 11 leveli, więc na 18 levelu będziemy mogli już wbić czarowane na jakimś tam wyższy poziom. I to pozwoli nam na wygodniejsze ekspienie już w M2. Więc poekspimy tutaj trochę, możecie jeszcze zaobserwować, jak leci exp oraz pieniądze na serwerze. Nie będę chyba robił zbliżenia, bo wypuszczam filmiki w HD, więc wszystko doskonale widać tak, jak ja to widzę, tak samo wy to widzicie, więc chyba bez problemu to zauważycie. Dobra, przebiegniemy sobie przez ten most. Tutaj mamy po prawej stronie taki fajny spocik niedźwiedzi. Mam nadzieję, że dodropię do tych 200k, żeby mieć pieniądze, żeby pokręcić trochę w tym EQ i wbić PZ i podstawowe tam ABS-ki. Znaczy podstawowe ABS-ków to na początek się nie robi, tam wiecie, FMS-ik jakiś 35 średnich, czy tam 30 wystarczy w zupełności. Wiesz, wiecie, ekwipunek cały plus tam, znaczy ekwipunek cały zrobimy sobie pod full PZ. W tarczę jeszcze będziemy mogli wsadzić Wsadzić. Będziemy mogli w tarczę NNOK, co nam pomoże w ekspieniu na orkach, bo jak wszyscy się orientujemy, orki omdlewają i to jest strasznie irytujące, jak tam sobie trzepiemy, tam wiecie, trzepiemy, bijemy sobie tam metka, czy znaczy ubijamy sobie spot na orkach i nas cały czas omdlewa i kurwa, znów wpadłem, ja pierdolę. Dobra, już chyba starczy tego levela. Chyba polecę sobie po prostu, albo nie. Sobie damy w strach już drugi. Więc polecimy teraz do M1, żeby sobie cofnąć skilla i bić go przynajmniej na G. Na G zobaczymy, czy mi expa starczy, bo chyba nie zwróciłem na to uwagi. Więc sprawdzimy zaraz, jak to tam się mniewa. A nie, expa mamy 3,5 kuli, więc myślę, że spokojnie, bez jakichś tam większych problemów będziemy mogli sobie wbić skille. Weźmiemy sobie specjalne przedmioty, kupimy sobie radę oraz egzorcyzmu i ten mieczyk, więc cofamy sobie skilla czerwone ostrze. Ten mieczyk pozwala, ci co są niezorientowani, ten mieczyk pozwala na wbicie skilla po raz kolejny na 17, tylko z tym efektem, że na 100% wejdzie on na M. Więc polecimy sobie jeszcze teraz do instruktora. Każdy instruktor ma KU na każdą klasę, więc tu jest chyba racjonalne i dosyć normalne. Dobra, to jeszcze 9 książek. 9, 9, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No i dobrze. Przeczytamy. Cykens. Cykens. Bijemy sobie tego skilla, będzie nam łatwiej expić. Jak widzicie, nie zdążyłem nawet wydropić sobie pieniędzy na zmianki. Już widzicie, mam G1. To wbijemy sobie od razu na P i pokażę wam, czym to się robi, bo niektórzy ludzie nie potrafią sobie tego, nie wiem, objaśnić, znaczy objaśnić. Nie wiedzą po prostu, bo nowy serwer i tęczowym kamieniem mało kiedy się wbijało skille, ja na przykład nie pamiętam, więc żeby nie było, że tu na kogoś znów flamie, to po prostu ja wam pokażę, jak to zrobić. Wskakuje nam okienko, chcę trenować, to wpisujemy.
Pamiętajcie, żeby był wykrzyknik na końcu, bo to dosyć ważne. Bez tego nie przejdzie nam kamyk po prostu. Znaczy kamyk. Tęczowy kamień. Musimy, jak już raz to zrobiliśmy, ranga nam wskoczyła na agresywny, to nie wpisujemy tego ponownie. No dobra, mamy już czarowane P, więc zjemy sobie dwie fasolki i myślę, że możemy spokojnie lecieć już sobie na dzikusy, więc bierzemy miasta Gino M2, żeby nam było wygodnie, bo tam jest wielki spot. O, no to lecimy, zaraz sprawdzę, w tą stronę. Czy się mi się... Nie, mam włączona, a mgła jest straszna, więc nie wiem, czym to jest spowodowane. Napijemy się tych potek, żeby szybciej biec. Generale. Dobra. O, punkty statusu możemy sobie jeszcze rozdać. Spokojnie wszystko pakujemy w Inta, jak gracie Suro czy inną klasą, pakujemy wszystko w to, co jest potrzebne i na Polaku chyba się dodawało tam z 30 w życie i dopiero tam się pakowało na przykład w Inta czy coś. Nie, tu po prostu maksujemy od razu wszystko, bo zaraz zrobimy sobie ekwipunek na PZ. Wezmę sobie potki, bo mi jest zero czarowane. No i lecimy aż do tego momentu, aż uzbieramy 200, tak 300k, żeby już wbić podstawowe EQ. A myślę, że to dosyć szybko leci, więc sami możecie zaobserwować. Już 268 za jednego spota. Level 23. To mam taki pomysł, że już doekspimy do tego 30 i polecimy sobie na orki po zrobieniu ekwipunku. Więc jeszcze z dwa spoty. Ogólnie serwer jest bardzo przyjemnym serwerem i miło się na nim gra. Wiem, że Tche miał dzisiaj zrobić jakąś przerwę techniczną i wprowadzić coś nowego. Lecz jeszcze nie wiem, co to jest i co to będzie. Dopytywałem się Nastka, lecz nie chcę puścić pary z ust, bo sam jeszcze tego nie wie lub po prostu miał zakazane co? Zakazane powiedzieć. <clears throat> No jeszcze chwila. Możemy sobie już dodawać w strach. Nie będę na razie maksował innych skilli, bo się nie opłaca. Mamy już 13 w strachu. 31 level. To może zrobimy tak, że dobijemy sobie jeszcze 4 levele, żeby już mieć strach na P. Strach sobie wbijemy na P, to będzie łatwiej nam expić na orkach.
O. Oczywiście mógłbym expić z bufką, lecz ja mam pokazać tutaj na serwerze, jak się gra bez... Po prostu jak zwykły człowiek, który robi sobie konto i chce sobie pograć dla przyjemności i nie będzie robił tryliard <coughs> kont, przepraszam, żeby sobie poekspić, a Sura moim zdaniem jest najlepszym czempionem, żeby expić sobie szybko i efektywnie. No i dobra, już mamy na 17, zaraz sobie cofniemy, już mamy analizę, więc teleportujemy się do miasta. I myślę, że tak po podstawowym wybonowaniu już tego ekwipunku zakończę ten filmik i po prostu będziecie mi dawać dalsze pomysły w komentarzach, co jeszcze mam pokazać. Ogólnie seria ma zamysł taki, żeby dobić 120 level i jak będziemy tak biec przez te wszystkie lokacje, pokazywać jakie bony na przykład są na mapy i takie tam inne różne rzeczy. No dobra, mamy 500k, no to w to co w PZ możemy wsadzić, więc zdejmujemy. To możemy już w sumie wywalić, pójdziemy sobie po FMSK. Mogę mieć lekkie ścinki, bo renderuję jednocześnie filmik i zużycie procesora jest naprawdę wielkie. Więc sorry. To nie jest aż taki straszne, że rzuca się tak w oczy. Dobra, bierzemy specjalne przedmioty, dodania oraz... No na razie dodania weźmiemy tylko. O, już nie można umieścić. Nie wiem, czy jest sens od razu piąte bony pakować, a w sumie możemy w FMS-a wsadzić. Dobra, mamy już 5 bonów. W resztę ekwipunku tego plus na zerowy level raczej wystarczy. Już widzicie, że mam 4 KPZ, już nie będę wsadzał nic więcej. Raczej starczą 4 bony, bo chodzi tylko o to, żeby wsadzić PZ i bez problemu będziemy mogli poekspić sobie na orkach. Jak widzicie, znów mi wlazło już 4 KPZ to. O, za pierwszą zmiankę, a nie. Nie weszło za pierwszą zmiankę, tylko po prostu już to mi wlazło jak wcześniej dosyć, jak już zaczynałem grę, co możecie zaobserwować na poprzednim odcinku. Będzie tam adnotacja lub możecie się cofnąć, po prostu wejść w moje te mój filmik poprzedni i po prostu sprawdzić. Nie będę chyba kupywał całych 200, bo mi się nie opłaca. Sobie będziemy kupować po jednej. Może to jest nudne i monotonne, lecz na pewno zaoszczędzę więcej kupując. Zaoszczędzę. I tak mnie to czeka w sumie, więc no dobra, kupimy sobie 200, żeby się z tym nie jebać. Wsadzimy sobie omdlenie, zręczność, mistykom ludziom bardziej chciałbym NNO i INT. Zawsze większy mam cooldown, znaczy nie cooldown, tylko damage z czerwonego ostrza i kradzież. Więc sobie tak pomiksujemy chwilę. Jak nie wejdzie, to będę musiał się zadowolić tylko NNO. Jak widzicie, nawet w tym momencie NNO nie jest w stanie nam tutaj wskoczyć. O, no mamy NNO, no dobra, już nie będę was zanudzał tu bonowaniem. Po prostu ekwipunek robimy tam, gdzie możemy wsadzić PZ, wsadzamy 4 KPZ, to jest full. Wsadzamy buty, zbroja, bransoletka oraz naszyjnik. I jeszcze skręcimy trochę FMS-a, żeby wsadzić z 30 średnich, z 25 plus, żeby... O, 27 starczy w zupełności. No i chyba już się pożegnam z wami w tym odcinku i może... Albo jeszcze mogę przy was wbić skilla i w następnym odcinku spróbuję już dobić do tak 61 levelu, ulepszyć sobie tarczę i może jakieś małe DT zrobimy. Tam z jakimś ziomkiem z gildii. No, kurczę, zrobiłem gafę dosyć słabą. A mianowicie nie kupiłem tego dziadostwa, który cofa mi skill. Więc bierzemy sobie strach. Tak. Okej. I pakujemy wszystko w strach. I idziemy go wbić od razu na P. I jak już mówiłem, następny odcinek będzie tak, poekspimy trochę. Sorry, że nic nie mówiłem, ale liczyłem po prostu książki, które kupowałem. Co do następnego odcinka, po prostu sobie poekspimy na orkach, może zahaczymy już o V2, jak pozwoli nam na to ekwipunek.
I piszcie może w komentarzach, czy chcecie, żebym kontynuował tę serię, bo zainteresowanie jest dosyć małe jak na ten czas, więc to jest trochę przykre, no ale ile osób na serwerze, tyle wyświetleń. Możemy to tak porównać. Dobra, mamy, przeczytajmy od razu tęczowy kamyk. Jak mówiłem, musimy wpisać chcę trenować z wykrzyknikiem. Wpisujemy nieudane użycie kamienia. O, dziś już czytałeś. Weźmy radę znów. Dalej. Nieudane. Sobie podejdziemy, jeszcze kupimy tego kamyka. Miejmy nadzieję, że wejdzie. Kupuję tylko jeden kamyk, bo później go bym musiał biec do Uriela i usuwać. Ogólnie, o, i tak weszło. Znaczy, dobra, mniejsza o większość. Mamy już dwa skille P, więc będzie nam się łatwiej ekspiło. Ogólnie jeszcze zaklinamy marmury, które nam dropią u Uriela. Oraz usuwamy przedmioty, to też dosyć ważna informacja. No dobra, to by było na tyle. Skille mamy już dwa wbite na P, więc jest całkiem przyjemnie i zapraszam Was do oglądania oraz subskrybowania mojego kanału. Komentujcie i powiedzcie, czy taka seria Wam się podoba. Tyle z mojej strony, pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć!